Tun, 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 ahoj, ahoj, Piratix, tun, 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 ahoj, ahoj, Piratix, tun, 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 Piratix, Tix. W poprzednim odcinku był nocny włam, ale mm, nasi przyjaciele Piratixy mm, zmogli, znaczy udało im się uratować skarb. Ale znaleźli wskazówkę, że wskazówki trzeba szukać na, w twierdzach Piratix, więc zachcieli i tam pójść. Tun, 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 tun. No, tym razem z bombą. Gdzie, gdzie my idziemy, kapitanie? Do Piratixowych twierdz. Kapitanie, czy ma pan jakiś ukryty powód? Tak, wskazówka była. No to poszukajmy lepiej tej wskazówki, która jest tam. <gasps> Bum, no. Oto, zobaczcie. No. Kuki, z, Tufi, zobacz, ty, czy w przodu, czy tam w dali nie ma? Mm, nie ma żadnej twierdzy Piratix? Nie, nie mogę. Odkąd stłukła mi się, odkąd mm, stłukła mi się luneta, to nic, to nic nie wi, to nie mogę nic zobaczyć w dali, ani w pomniejszeniu. A nie trzeba patrzeć w dali. Tak, w twierdzach Piratix jest schowany skarb, a, ale tutaj jest jedna z nich. Jedna z magicznych twierdz Piratix, dających niewyobrażalną moc. A teraz... BUM! Rakuszka świdaka okrętowca! Będę w, go, w niego rzuc- w tego kogoś będę rzucał bombami. Bum, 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 a, o! Bu, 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 bum, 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 bum. Musimy go jakoś zatrzymać. Hmm. Dong, a, ha. Hmm, jakby to... Y, y, aha. Ha. A. W, w. Nie mogę przytrzymać się zbyt długo. Mm, Piggy, usiądź tutaj. Kapitanie, co kapitan chce? A! Dynk! Oj, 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 oj. Tak! Mm, trafiliśmy w głowę tego ktosia.
Oj, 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 oj. Kapitan Rooster? A czy to ważne? Skarb na nas czeka, więc otwórzmy te, te drzwi. Tu, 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 tu. Najwyższy czas. No i gdzie są te niewyobrażalne skarby? <gasps> Ja tam coś widzę! Co tam może zobaczyć? Przecież nie ma lunety. Nie, nie miałem lunety, ale spójrzcie! Luneta! Wiedziałem, że, że, że to się opłaca. Kapitanie, bez komentarza. Koniec.